Cześć, siemanko, witamy was w kolejnym materiale i dzisiaj otwieramy sobie znowu paczuszki, tylko tym razem będą to paczki za akurat różnego typu wyzwania. Jeżeli wy też chcecie pograć kartami z najwyższej półki i nie polegać tylko na szczęściu w paczkach, to zapraszamy was na stronę luxcoins kropka p l, gdzie kupicie coinsy do E A F C dwadzieścia pięć w najlepszej możliwej cenie na rynku. Dodatkowo są bezpieczne metody dostaw i wiele metod płatności, takich jak przelew, Blik czy PaySafeCard. Dodatkowo z kodem SHOOT dostaniecie pięć procent więcej, a link do całości zostawiamy wam w opisie. Tutaj jak widzicie już odbieram, e, jedną z zawodniczek. W sumie ma całkiem fajne statystyki, myślę, że w pełni może się nadać do zespołu na zmianę, bądź, e, po prostu do jakiegoś takiego składu do wyzwań. E, oczywiście mamy jeszcze paczuszki za zadania z Centurionów. E, no i zobaczymy sobie, co czeka nas w środku. Jeszcze obczaję, e, na szybko, jakie są nagrody za sezon. Też kilka paczek nam się nazbiera, więc myślę, że będzie co otwierać. E, tutaj oczywiście trzy razy osiemdziesiąt jeden plus. Em, fajny jest ten Tolisso, szczerze mówiąc, byłem ciekawy, jak on będzie, e, funkcjonował na boisku, ale patrząc na statystyki jest naprawdę dobry, e, i miejmy nadzieję, że sprawdzi się do zespołu albo jakiegoś rezerwowego, albo po prostu z ławki jak będzie wchodził, to mm, może naprawdę robić robotę. Jak sami widzicie, wszystkie statystyki praktycznie powyżej osiemdziesięciu. E, S P albo S P D, Olympique Lyon, Francja, więc łatwo myślę, że idzie, e, połączyć takiego zawodnika. I zobaczymy sobie, co będzie w paczuszkach. Mam nadzieję, że coś fajnego się uda trafić. No i zobaczymy. W pierwszej paczce od razu walkout, więc naprawdę fajnie. Prawe skrzydło Anglia, może... Czyli to będzie bodajże Kelly z Manchesteru City. No i jest to Kelly. Tak więc myślę, że spoko traf, fajnie, że zaczynamy walkoutem. E, będzie tu kilka takich paczek, e, jakby to powiedzieć, niezbyt mocnych, ale mam nadzieję, że uda się coś trafić. Bo ostatnio jak, e, otwierałem chociażby paczkę z Alvarezem, też się nie spodziewałem, że cokolwiek trafię. E, kolejna paczuszka i tutaj mamy bez walkoutu, ale może jakieś oceny osiemdziesiąt cztery, bo do S B C mogą się przydać. Niestety nic specjalnego. E, no i zobaczymy. Dwóch zawodników osiemdziesiąt jeden plus. Niestety też bez walkoutu, ale tutaj ciężko w sumie było się tego nawet spodziewać, dlatego że nie są to jakieś wybitne paczki. E, później mamy jeszcze te osiemdziesiąt cztery, ale je zostawię właśnie na, na sam koniec. A tutaj bez walkoutu duża czupryna, więc kto to będzie? Guendouzi. Dobra. I co tym razem? dwa razy siedemdziesiąt pięć. Otwieramy i bez walkoutu. Tak więc póki co to otwieranie nie jest jakoś za specjalnie pozytywne dla nas. Ale myślę, że Kelly na samym początku zaskoczyła. Zobaczymy te dwie ostatnie paczki jeszcze. A póki co przechodzimy do kolejnych. I tutaj także nic specjalnego. Ale myślę, że jakieś tam karty do S B C zawsze warto sobie uzupełnić. No bo ostatnio trochę tych S B C wychodzi, czy chociażby Teo Informa, e, czy nawet kilka tych zawodników R T T K.
Tak więc zobaczymy. No, Guirassy, okej, myślę, że będzie okej do jakiegoś S B C. <clears throat> I teraz mamy trzy razy osiemdziesiąt dwa plus. Um, oczywiście też bez walkoutu, ale mamy Gakpo. Myślę, że Gakpo obecnie może być coś warty. Co prawda jest to paczka niewymienna, ale jest dużo S B C, do których, do, jest dużo ewolucji, do których będzie mógł się załapać na pewno. I mamy w końcu walkout kolejny i Anglia prawa obrona. Chciałbym, żeby to był Walker, ale to pewnie będzie akurat yy, z Liverpoolu Trent Alexander-Arnold. Tak więc yy, myślę, że i tak spoko traf, bo pójdzie do przepalenia, ale wolałbym Walkera, yy, bo po prostu fajnie by mi się wkomponował do zespołu, no i jest to naprawdę dobry prawy obrońca dalej. A jakoś dużo bardziej sobie cenię zawodników, których trafię sam w paczce i będę pierwszym właścicielem niż na przykład kupionych. I mamy kolejny walkout. Środkowy obrońca, Hiszpania. Eee, kto to będzie? Szczerze mówiąc, tych zawodniczek z Barcelony nie kojarzę z zbyt wielu. Mapi Leon, osiemdziesiąt dziewięć oceny ogólnej. No i dobra, zobaczymy, co tam jeszcze jest w paczce. Sabitzer, okej, no... No nie ukrywajmy, nie jest to zbyt ciekawa paczka i mam nadzieję, że ta ostatnia przyniesie dużo lepsze karty. Więc otwieramy i co tu się będzie znajdowało? Mamy walkout, więc dobrze się zapowiada. Środkowy obrońca, Niemcy i to powinien być chyba Rüdiger, jak się nie mylę. Jak się pojawi w Real Madryt, to mamy to. Jest to Rüdiger i jeszcze Rice do tego, to naprawdę świetna paczka, bo Rüdiger obecnie kosztuje, z, nie wiem, z pięćdziesiąt tysięcy, tak mi się coś kojarzy. E, jest naprawdę dobrym obrońcą. E, no i no około pięćdziesiąt tysięcy. Rice, wiadomo, niezbyt wiele, bo to jest głównie fodder, ale myślę, że i tak naprawdę fajnie oddało. E, no i co więcej można powiedzieć? No za chwilę wam jeszcze pokażę paczkę, którą y, ostatnio trafiłem, a tu jeszcze mamy z podglądem, więc też można ją zobaczyć, ale no nic ciekawego. No i co, na obecne otwieranie to jest tyle, a teraz przenosimy się jeszcze do ostatniej paczki, którą otwierałem. I sami zobaczycie, co się w środku znajdowało. Dobra, tak więc otwieramy sobie paczuszkę, przechodzimy do sklepu. No i co się będzie tam znajdowało? Mamy pięć razy siedemdziesiąt pięć plus. I w pierwszej paczce nic niestety nie ma. Może osiem trzy, osiem cztery byłoby spoko. No i świetnie, nawet dwie karty osiemdziesiąt trzy, tak więc yy, całkiem się cieszę. No i przechodzimy do kolejnej paczki, dwa razy osiemdziesiąt plus i mamy kartę Centurion. Tak więc zobaczymy, kto się tam znajduje. S P O Portugalia. Kto ma taką kartę? Brun... Bruno Fernandes. Szczerze mówiąc, nawet nie wiedziałem, że on ma taką kartę, ale naprawdę spoko. Fajnie, że ma takie statystyki i myślę, że może wlecieć mi do podstawy. Za chwilę jeszcze zobaczymy, ile on jest warty, bo szczerze to nawet nie wiedziałem, że on ma taką kartę i... Co?
osiemset tysięcy! <laughs> Mamy Bruno Fernandesa do podstawowego składu. Dobra, zrobimy sobie jeszcze tego pika o yy, zawodnika Team of the Week osiemdziesiąt jeden plus. Tak więc będziemy mieli jednego z trzech do wyboru, zobaczymy, co tam się uda trafić. Mam nadzieję, że coś ciekawego, tylko za bardzo nie mam kart w zespole, dlatego też e, już lecę z takich zawodników e, wyżej ocenionych nawet. No i prawdopodobnie tego Sancheza na bramce będę musiał się pozbyć. Chociaż z drugiej strony on kiedyś naprawdę fajnie grał, ale teraz już po prostu mi się nie przyda. Są dużo lepsi bramkarze i zobaczymy, co się tam znajdzie. I mamy... Szczerze, nie pamiętam, jak go się czyta, ale była to karta, która z początku kosztowała dwieście tysięcy, jak wyszła. A teraz już siedemdziesiąt tysięcy, ale myślę, że naprawdę dobry zawodnik Team of the Week. No i myślę, że jesteśmy zadowoleni z tego, co trafiliśmy. Naprawdę fajne statystyki, ciężko go będzie połączyć, ale może go przetestuję albo będzie wchodził z ławki. No i to by było na tyle w tym materiale. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Traf Bruno Fernandesa wleciał od razu do pierwszego składu, no i jestem mega z niego zadowolony, choć nie wiedziałem, że kosztuje aż osiemset tysięcy. Dodatkowo może, możecie ocenić, jak wyglądają nasze materiały, nasze nowe serie, co byście chcieli wprowadzić. No i zapraszamy was do naszego Instagrama oraz TikToka. I to by było na tyle. Na razie, cześć, trzymajcie się.